Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie 1 lutego 2026 roku. No i co, zwyczajny serial nadal w sklepie. I mamy nowy zestaw Wieczne Arkana za 2600. I mamy w nim nowe skiny i itemy, czyli Akultura za 1200. Tak się tutaj prezentuje, wraz z takim stylem. I styl Lego. Diabeł za 300. Okultystyczne ostrza za 500. Mroczne Arkana za 500. Upadek za 1200. Tak tutaj wygląda. Wraz z takimi stylami. I styl Lego. Śmierć za 300. Gwiaździsta kosa za 800. Skazane Arkana za 500. Magius za 1200. Tak się tutaj prezentuje. Wraz z takim stylem. I styl Lego. Sprawiedliwość za 300. Ostrze Arbitra za 500. I przeznaczone Arkana za 500. I mamy nowe buty, czyli Nike Air More Uptempo Black Silver za 800. I ceramiczne cuda za 600. Taktyczny szeregowy z Legionu za 800. Boss Koji za 800. Niewidzialna za 500.
Apollo za 1800 wraz z takim kilofem. Takumi z odmętów za 1500 wraz z takimi kilofami. Rzeczny Księżyc za 500. Dropy Fortnite to samo. I mamy nowy zestaw z szafki Bewitching, czyli Serenada za 1200. Powolne oklaski za 200. Podniebna płaszczka za 1200. Opalizujący kilof za 800. Wieczne Zero za 500. I zestaw z szafki Bewitching za 3900. Mi tyle pokazuje wam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje 2400. Zarzuć rytm nadal w sklepie. Ford to samo. Ikonowe emotki nadal w sklepie. Powrócił zestaw Gogo Yubari. Pozycje treningowe za 300. Minifura Miauśniaka za 500. South Park to samo. Deo za 1500. Gwiezdny Ścigacz za 800. Byczek za 200. Mariana za 1500. Bodzio 3000 za 1200. Mini skrzypeczki za 200. Papierowy samolocik za 800. Kurohomura za 1500. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Odpalaj silniki to samo. Lisa nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj zakładki Ed, Edd i Eddy, Naruto, zakładki sklep sezonu OG, Majora Lasera i Tylera The Creatora. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, hashtag EpicPartner, hashtag reklama. A jeśli z wami żegnam, siemneczko.